Ja już robiłem structogram, ale były cztery kolory. Ja już robiłem structogram, ale e, zmienił mi się dominujący obszar mojego mózgu. No i e, o co chodzi z tym czerwonym, zielonym, niebieskim? W ogóle tego nie rozumiem, czemu nie różowy, fioletowy i granatowy. To są najczęściej zadawane pytania odnośnie metodologii, którą na co dzień pracuję, na co dzień się zajmuję. I dzisiaj chcę odpowiedzieć na te wasze trzy główne pytania, więc na tym się skupię. Ja się nazywam Ania Urbańska i witam Cię serdecznie na kanale D N A w Biznesie, gdzie staramy się rozpowszechniać wiedzę związaną z tym wszystkim, co się dzisiaj w biznesie dzieje, w tej nowej, zmieniającej się rzeczywistości. I dzisiaj postanowiłam odpowiedzieć na pytania, które są pytaniami najczęściej zadawanymi nie tylko nam w kontekście czy mediów społecznościowych, czy też gdzieś tam pod, na, na szkoleniach, podczas przerw, ale też piszecie do nas i kiedy już na szkoleniu nawet jesteśmy z uczestnikami, bardzo często te trzy pytania się pojawiają. Zatem dzisiaj chcę na te trzy pytania odpowiedzieć w tym materiale. Być może one dadzą Ci w końcu obraz tego, o co tak naprawdę chodzi z tym struktogramem i z tymi słynnymi trzema kolorami mózgu. Po pierwsze, dlaczego są trzy kolory, a nie cztery? Dlaczego trzy kolory, a nie cztery? No dlaczego? Jest prosta sprawa. Cały system treningowy STRUCTOGRAM jest oparty o wiedzę na naszym mózgu, czyli o wszystko to, co się z naszym mózgiem dzieje. I być może wiesz, że już starożytni mówili o tym, że nasz mózg jest najbardziej niesamowitym organem. Hipokrates mówił, że dzięki mózgowi widzimy, słyszymy, czujemy, że poprzez mózg myślimy, jesteśmy w stanie odbierać bóle, cierpienia, radości, troski. To mózg jako jeden z najważniejszych, a może nawet najważniejszy organ w naszym organizmie, odpowiada za większość tych rzeczy, które się po prostu w nas dzieją. I technologia, którą tutaj chcę Wam zaprezentować i jakby odpowiedzieć, dlaczego trzy kolory mózgu, a nie cztery, nazywana jest systemem treningowym STRUCTOGRAM. Powstała na świecie ponad czterdzieści lat temu, dzięki badaniom, które były prowadzone w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Wówczas to e, odkryto rezonans magnetyczny, tomografię komputerową i to był pierwszy czas, kiedy można było zobaczyć mózg człowieka. Wcześniej to się działo podczas sekcji zwłok, gdzie wyciągało się czarną, rozlewającą się masę albo siną, albo szarą. A e, dzięki właśnie tym badaniom grupa naukowców e, i osób, które się pasjonowały wiedzą o mózgu, odkryła, że właśnie nasz mózg ma trójdzielną budowę. Osobą, która jest uważana za takiego prekursora i osobę, która nazwała właśnie cały ten obszar związany z trzema mózgami, jest profesor Paul MacLean, to jest amerykański naukowiec, który wraz z rzeszą psychologów, psychoterapeutów, specjalistów od mózgu, genetyków, biochemików i wszystkich tych, którzy tematem się pasjonowali i zajęli, dowiódł podczas badań, że nasz mózg ma potrójną budowę, czyli że my wszyscy jesteśmy tak skonstruowani, że właśnie nasz mózg poprzez te badania nie jest tylko sformułowaniem jeden ludzki mózg, tak mniej więcej my ten mózg znamy i słyszymy, ale że każdy z nas ma trzy słynne mózgowia. I w zasadzie te wszystkie trzy mózgowia powodują, że my w określony sposób funkcjonujemy. Ja już w jednym z materiałów tutaj na YouTubie opowiadałam o tych trzech mózgach, więc nie będę się dzisiaj tutaj za bardzo na ten temat rozwijała. Dzisiaj chcę tylko wytłumaczyć, dlaczego trzy obszary mózgu, dlaczego trzy kolory. Właśnie dlatego, że w struktogramie każdy z mózgów ma przyporządkowany kolor, który ma ułatwić komunikację. I na przykład naszemu pniowi mózgu, czyli mózgowi gadziemu, temu mózgowi przeszłości, mózgowi, który bardzo jest intuicyjny, taki przeczuciowy, relacyjny, ludzki, oparty bardzo o wszystkie rzeczy związane z biologicznym doświadczeniem. Odsyłam Cię do innego materiału wcześniejszego, gdzie o tym bardzo szczegółowo opisywałam, jak ten mózg działa. Po prostu temu mózgowi przypisano dla ułatwienia kolor zielony. Stąd też osoby, które mają ten mózg dominujący, mówimy, że mają zielony mózg, dominantę zielonego mózgu, albo po prostu są zielone, w cudzysłowie oczywiście. To jest pierwszy kolor i dlatego właśnie pierwszy kolor zielony. Nasz drugi mózg nazywa się naszym międzymózgowiem i to jest mózg tak zwany układ limbiczny. Ten mózg, który jest taki bardzo aktywny, często konkurujący, dominujący, skoncentrowany na tu i teraz, na działaniu, na inicjatywie, na emocjach, na spontanach. I temu mózgowi structogram przypisał kolor czerwony, czyli czerwony nie wziął się znikąd, po prostu tak został w całym systemie analizy biostrukturalnej i struktogramu przypisany po prostu mózgowi, temu naszemu międzymózgowiu kolor czerwony. I trzeci obszar to jest nasz niebieski mózg, czyli nasze kresomózgowie, to jest ta nasza nowa kora mózgowa. To jest ten mózg, który jest mózgiem, który odpowiada za przyszłość, za nasze plany, za silną samoświadomość, za logikę, precyzję, planowanie, dokładność. I temu mózgowi structogram przypisał kolor niebieski. A o osobach, które mają ten mózg dominujący, mówimy, że mają niebieski mózg albo że są niebieskie. Więc reasumując, dlaczego trzy mózgi, dlaczego trzy obszary? No bo właśnie mamy w naszym mózgu trzy mózgowia, właśnie pień mózgu, międzymózgowie i kresomózgowie. Stąd się wzięły trzy kolory. I kolory są tutaj, mówiąc najkrócej, odpowiednikami każdego z tych mózgów. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na to pytanie. Od razu dotknę pytania numer dwa, pytania pod tytułem, kiedy ludzie mówią na początku struktogramu, ja już robiłem structogram, ale miałem jeszcze cztery kolory, bo miałem jeszcze żółty.
No więc odpowiadam wtedy, to znaczy, że nie robiłeś sobie analizy biostrukturalnej STRUCTOGRAMu, ponieważ w struktogramie mamy do czynienia z trzema kolorami, ponieważ są trzy obszary mózgu. Jeżeli robiłeś jakikolwiek test, to chwała Ci i gratuluję bardzo. Cokolwiek by to nie było, poznawanie siebie jest kluczowe i mega, mega ważne, więc bardzo dobrze. I jednocześnie test, który robiłeś, to nie był structogram, ponieważ w struktogramie nie ma czwartego koloru, bo nie ma czwartej części mózgu, więc prawdopodobnie robiłeś któryś z testów psychologicznych, który bada twój charakter, być może to był D I S C, być może to był Insight, M T Q, badanie Thomasa, cokolwiek innego to było, super fantastycznie, ponieważ structogram nie mierzy tego, co mierzą te wszystkie testy psychologiczne. To są dwa niezależne obszary, mierzące zupełnie inne kwestie z nami związane. Dlatego też nie ma tutaj czwartego koloru, ponieważ nie ma czwartej części mózgu, a kolory odpowiadają trzem obszarom mózgu. I trzeci, trzecie pytanie, które najczęściej się tutaj pojawiało, to było pytanie pod tytułem, dlaczego structogram się nie zmienia, dlaczego on jest ciągle taki sam. No właśnie dlatego, że structogram mierzy tą część naszej osobowości, która jest częścią osobowości niezmienną. Kiedy popatrzymy na naszą osobowość ludzką, to warto wiedzieć, że składa się ona z dwóch podstawowych obszarów. Pierwszy obszar to są właśnie nasze naturalne predyspozycje, to jest nasz naturalny potencjał, to jest nasza tak zwana biostruktura, czyli wszystko to, co w nas niezmienne. Biostruktura, czyli geny, czyli anatomia mózgu, struktura funkcjonalna mózgu, wszystko to, co jest związane z homeostazą, czyli z takim procesem, w którym nasz organizm biologiczny jest w stanie natury, komfortu, czegoś, co jest dla nas wygodne, dobre, bezpieczne, to wówczas mówimy o tej części osobowości, którą właśnie bada structogram. Z kolei z drugiej strony osobowości mamy do czynienia z naszym charakterem, czyli z naszym potencjałem rozwojowym. I to jest fenomenalny oczywiście fragment również naszej osobowości, natomiast jest to ta część naszej osobowości, która jest zmienna, którą badają inne narzędzia, inne testy. Testy, o których wspomniałam już wcześniej w tym dzisiejszym naszym materiale. Dlatego też warto mieć tego świadomość i wiedzieć, że structogram nie zmienia się, ponieważ dotyczy naszej funkcjonalnej struktury mózgu, naszych genów, a inne narzędzia dotyczą naszego charakteru, czyli naszego potencjału rozwojowego, który cały czas gdzieś tam się koryguje, zmienia i układa. I to jest odpowiedź na to pytanie. Mamy dziesiątki badań na to, kiedy wykonywaliśmy structogram dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat temu na samym początku, kiedy analiza biostrukturalna powstała. I wracamy do tych osób po określonej ilości czasu. Mamy badania, po której wróciliśmy po dziesięciu latach. Okazało się, że współczynnik niezmienialności struktogramu jest ponad dziewięćdziesiąt osiem procent.
To oznacza, że nasza struktura mózgu jest niezmienna, że wynik analizy biostrukturalnej jest niezmienny. My w Polsce mamy przebadanych dzisiaj ponad dwadzieścia tysięcy osób i również nie ma ani jednej osoby, której zmieniłby się wynik struktogramu, wynik analizy biostrukturalnej. Mówię o ludziach zdrowych, normalnych, nie o takich, którzy gdzieś tam próbują manipulować swoją własną e, psychiką, ale już na takich nie mam, e, nie mam wpływu. Także mam nadzieję, że odpowiedziałam na Wasze trzy bardzo ważne pytania, czyli po pierwsze, dlaczego trzy kolory, a nie więcej? E, I to, że jeżeli był czwarty kolor, to nie robiliście na pewno struktogramu. I czy structogram jest stały, czy structogram jest zmienny. Również mam nadzieję, że tutaj się wyjaśniło. Ja zachęcam wszystkich tych, którzy już przeszli analizę biostrukturalną, żebyście podzielili się w, pod, pod tym naszym dzisiejszym materiałem swoimi doświadczeniami ze struktogramu. Jak to było u Was, jak to było właśnie z Waszym wynikiem, czy byliście zaskoczeni, no i który mózg u Was króluje, tak? Jestem bardzo ciekawa. Mój dominujący to pień mózgu, subdominujący to międzymózgowie, a deficytowy to kresomózgowie. Jak chcecie wiedzieć, co to znaczy, zerknijcie do wcześniejszych materiałów, gdzie bardzo szczegółowo to opisuję. Jeżeli chcecie przejść szkolenie STRUCTOGRAM, można to zrobić indywidualnie podczas sesji neurocoachingowej, można to zrobić również podczas szkolenia otwartego, które odbywają się regularnie przez nas organizowane. Możecie sobie sprawdzić w kalendarzu na stronie d n a w biznesie kropka p l w zakładce szkolenia. Możecie sprawdzić, kiedy są kolejne szkolenia. Możemy też oczywiście zorganizować szkolenie otwarte w Waszej firmie, tak jak to robimy niejednokrotnie i bardzo często, gdzie ludzie, znając swoje biostruktury, już rozumieją, o co tak zwany kaman. Ja Ci za dzisiaj dziękuję, ściskam mocno i do zobaczenia w kolejny wtorek o godzinie osiemnastej, jak zawsze. Buziaki.